Cześć, jestem Ania Żarek. Jestem coachem matrycy energetycznej. Wróżę z kart tarota i wahadełka. Pasjonuje mnie psychologia, parapsychologia, rozwój duchowy i osobisty. Pomagam ludziom w podejmowaniu decyzji, rozwiązywaniu problemów dotyczących pracy, biznesu, miłości, relacji z ludźmi i innych. Przyjmuję klientów na indywidualne sesje, osobiste, telefoniczne i online. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Wam trochę historii o doktorze Richardzie Bartletcie, który jest twórcą matrycy energetycznej. Te historie będą bardzo niesamowite, takie opierające się o zdarzenia mistyczne, także bałam się nawet je opowiadać, bo nie wiem, jak ludzie zareagują. Wczoraj rozmawiałam akurat z moją klientką, panią Małgosią, z którą współpracuję. Pani Małgosia jest psychologiem sportu i sobie też prywatnie rozmawiamy czasami przez telefon. I zwierzyłam jej się, powiedziałam, że mam takie historie, że aż boję się opowiedzieć na internecie. A pani Małgosia na to mówi tak: Pani Anno, przecież pani jest z wykształcenia filologiem angielskim. Ja mówię tak. Na to pani Małgosia, to proszę zacząć od słów Szekspira. Są na niebie i ziemi rzeczy, które nie śniły się filozofom. I zacznę od pierwszych dwóch historii, które wydarzyły się u Richarda Bartletta w dzieciństwie. Historie, które nie miały jakby wytłumaczenia. Pierwsza historia, jako dziecko miał około 10 lat, miał wypadek samochodowy, potrącił go samochód. I wtedy Richard jako dziecko wszedł w taki stan, on to nazywa dystorsją czasową, tak jakby czas się zatrzymał przed tym momentem uderzenia samochodu, jakby czas się zatrzymał I w tym zatrzymanym czasie Richard usłyszał wyraźny głos, no to było po angielsku, bo on jest Amerykaninem, slap the mat. Slap the mat to znaczy rzut na matę, czyli zawodnik, nie wiem, czy w zapasach, czy w jakimś innym sporcie musi położyć się płasko na macie. On usłyszał ten głos i położył się płasko. Samochód wtedy tak jak gdyby stał i potem samochód uderzył, ale jemu nic się nie stało, on był pod spodem. Druga historia też się wydarzyła w dzieciństwie. Richard był dzieckiem, które lubiło książki, on dużo wiedział. W związku z tym nie był lubiany przez inne dzieci. Inne dzieci się z niego śmiały, izolowały go. I była taka sytuacja, że kiedyś tak jakby wdał się w bójkę z chłopcem, który był jakby przewodniczącym całej kliki, całego gangu chłopców, czyli takim najważniejszym. Pokłócili się i tamten drugi chłopiec wyrwał się już do bicia Richarda. I też się zdarzyło takie wydarzenie, że tak jakby czas się zatrzymał, Richard zobaczył jego rękę tak jakby w powietrzu. W tym zatrzymanym czasie ustawił sam swoją rękę, także jak czas wrócił, to on tego chłopaka uderzył tak mocno, że chłopak się przewrócił. I już Richard nie miał żadnych kłopotów, oni wszyscy poszli, już nikt na niego nie napadał, a dodatkowo w jego tak zwanym lokerze, w Stanach każde dziecko ma taką szafkę w szkole metalową, gdzie zamyka swoje rzeczy. On zostawił ten loker niezamknięty i dziewczyny z klasy zobaczyły komiks z napisem Jiu-Jitsu. I wtedy poszła fama po szkole, że Richard na pewno w sposób tajny już od kilku lat się uczy karate, więc już nie trzeba go zaczepiać, bo wszystko to zna. A Richard napisał w książce, że ten komiks kupił 2 dni wcześniej i nawet do niego nie zajrzał. A teraz historię już z przyszłości, to znaczy jak już był dorosły. Richard zrobił 2 razy studia medyczne. Była jakaś pokręcona sytuacja, że skończył studia medyczne w jednym stanie i miał tytuł doktora, ale przeniósł się później mieszkali z żoną i z dziećmi w innym stanie i tam jakoś nie można było tego dyplomu nostryfikować, czy coś się działo, więc on zaczął studia w kierunku chiropraktyki i drugi raz jakby pewne rzeczy powtarzał w tym stanie, gdzie mieszkał. Ale w związku z tym, że jakby w jednym stanie mógł pracować jako lekarz, a w innym stanie jeszcze nie, to on po prostu bardzo dużo kilometrów jeździł, nawet po kilka godzin, żeby przyjmować pacjentów. No, miał ciężką sytuację, bo musiał zarobić na żonę i na 3 dzieci i on tylko zarabiał, więc naprawdę był zmęczony.
I któregoś dnia w takim wielkim zmęczeniu miał pacjentkę, małą dziewczynkę. Dziewczynka przyszła z mamą i dziewczynka miała coś z okiem. No ja niestety tego nie sprawdziłam jeszcze. Co to znaczy? Powiem Wam po angielsku. Nazywa się lazy eye. To po polsku by się przetłumaczyło leniwe oko. Nie wiem, być może to rodzaj zeza albo jakaś inna choroba oczu. I Richard najpierw normalnie ją badał, a później po prostu był tak zmęczony, że był w takim jakby półtransie i w pokoju, to znaczy tam w tej klinice, gdzie przyjmował, zobaczył Supermana. Zobaczył Supermana, zobaczył Christophera Reevesa w stroju Supermana. No wiadomo, tego się nie widzi tak normalnie, ale widzi się jakoś tak, gdzie ten człowiek stoi, co robi. Widzi się w specjalny sposób, jak hologram. W każdym razie on zobaczył tego Supermana i od razu miał myśl, przypomniało mu się coś takiego, że kiedyś był odcinek Supermana i tam w tym odcinku chłopiec nie widział, stracił wzrok, albo dziewczynka, już nie pamiętam. W każdym razie jakieś dziecko straciło wzrok w wyniku utkwienia kawałka szkła w oku i Superman to szkło wyciągnął i dziecko zaczęło widzieć. I w tym momencie ten Superman, ten hologram podszedł do dziewczynki, zaczął tak ręką wysyłać jakieś złote światło do tej dziewczynki, a później mu dał znaki Richardowi, żeby on coś jeszcze dokończył. I Richard podszedł do dziewczynki i też z jego ręki zaczęło się wydobywać jakieś światło i coś tam pracowało nad tym okiem. I możecie nie uwierzyć, ale dziewczynka została po prostu momentalnie wyleczona. Już wszystko się zadziało w porządku. Teraz historia z Archaniołem Michałem i Richardem. Richard wierzył, że istnieją siły wyższe, anioły, archanioły, przewodnicy duchowi. Jakoś zawsze to miał, że w to wierzył. I była taka historia, że właśnie jechał do pracy bardzo daleko. Jeszcze jak wychodził z domu, to żona powiedziała mu tylko uważaj na czarny lód, bo to była zima. Nie wiem do końca, co to jest czarny lód. To pewnie po prostu, że wydaje się, że widzi się jezdnię, a tak naprawdę jest ślisko. W każdym razie on był na moście i po prostu natrafił na taki czarny lód i stracił panowanie nad samochodem. I ostatnią rzecz, którą widział, na liczniku było 65 mil na godzinę. Myślę, że to jest około 100-120 km na godzinę w przeliczeniu na kilometry. I widział, że jego samochód jedzie prosto na taki słup w moście i że po prostu on może nawet zginąć w tym wypadku, bo to by była duża siła uderzenia. I w tym momencie zawołał głośno, głośno, po prostu głosem: Archangel Michael, help, czyli Archaniele Michale, pomóż.
I miał taki stan, że po prostu nagle zrobiło się tak, jakby on w ogóle nie był w tym samochodzie, tylko jakby był w jakiejś chmurze błękitnej, taki otoczony tą chmurą, całkowicie bezpieczny. Tam się nic nie działo. I po chwili został z tej chmury przeniesiony z powrotem do samochodu i nic mu się nie stało. Samochód był całkowicie skasowany, ledwo nim później wrócił do domu. Później musiał już odwieźć na złom jako wrak, po prostu tyle, że dojechał do domu. I tak jakby był w tą chmurę przeniesiony na czas uderzenia, a później umieszczony z powrotem. I jeszcze na zakończenie dzisiaj powiem, skąd się w ogóle wzięła matryca energetyczna. Mówi się, że Richard Bartlett jest twórcą matrycy energetycznej. Tak, bo on to wszystko spisał, napisał dwie książki, odbył wiele warsztatów, chyba około kilkanaście tysięcy osób na świecie uczyło się matrycy od niego. Nie tylko w Stanach, ale też przyjeżdżał do Europy. I mówi się, że jest twórcą, ale tak naprawdę powiem Wam, że matryca jest channelingiem od jego aniołów i sił wyższych, przewodników, no nie wiem jak to nazwać, od nich wszystkich. Dlatego, że Richard pracował jako chiropraktyk, to jest rodzaj masażu połączonego z kręgarstwem i musiał używać rąk cały czas na każdym pacjencie. I jemu coś się zrobiło z rękami. Też nie sprawdziłam akurat do audycji, to w książce Matryca Energetyczna można tą historię przeczytać. W każdym razie wydaje mi się, że jakieś miał powykręcane palce i miał kłopoty z własną pracą zarobkową. I zwrócił się tak szczerze z intencją do aniołów, do przewodników duchowych o pomoc. I on myślał, że dostanie pomoc na te ręce, że na przykład ręce mu się wyprostują, czy będzie mógł pracować. A on dostał w prezencie od tych sił wyższych całą matrycę energetyczną. Po prostu wszystko to, co jest w matrycy, to, co ja robię na sesjach, o czym będę jeszcze opowiadać. On to wszystko jak gdyby dostał jednym ładunkiem. Wcześniej tego nie umiał, a nagle to umiał. I to tyle na dzisiaj. Dziękuję bardzo. Jeśli spodobał Ci się mój film, proszę daj łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj. Pamiętaj też o dzwoneczku. Jeśli naciśniesz dzwoneczek, będziesz dostawał powiadomienia o nowych filmach na moim kanale na YouTubie Magiczny Coaching pisane razem.
Jeśli znasz kogoś, komu ten film by się przydał, proszę udostępnij go. Wszystkie materiały, które przygotowuję, są dostępne także na mojej stronie internetowej magicznycoaching.pl. Tam znajdziesz wiele ciekawych artykułów na tematy rozwoju osobistego i duchowego.